Klei się to. Klei się fajnie. Będzie pan zadowolony. Kurczę, miałem gdzieś... A no tak. I jeszcze mam takie stare pelety. Jakieś mrożone. To też się nada. Witam, witam na kanale Grunt to Feeder. Miałem jeździć na Kluczbork, a przyjechałem na Ulgę. Nie byłem jeszcze nigdy w tym miejscu, to jest sektor szósty Ulgi kanału, tak zwana barka chyba. Trochę zaspałem, słonko już wychodzi. Spróbujemy złowić dzisiaj jakiegoś zwierza. Spróbuję. Mam grubą zanętę serową, glina Double Lim River i tylko i wyłącznie białe robaki. Nie mam nic więcej. Taka sytuacja. Troszeczkę mrożonych. Pół na pół, tak mniej więcej miałem jakieś kilo zanęty, kilo gliny. Klei się to. Klei się fajnie. Będzie pan zadowolony. Przesypię sobie to do kuwety. A, chwila. Kurczę, miałem gdzieś... A no tak. I jeszcze mam takie stare pelety. Jakieś mrożone. To też się nada. Więc tak, nie robię wstępnego nęcenia. Będę częściej przerzucał. I tyle. Przydałoby się jeszcze jakiś haczyk.
Uciąg jakiś tam jest, bo woda płynie. Tylko tu w tej zatoce jest taka bardzo zielona. Jakiś klips. Klipsa nie. Ale muszę się przejść po okulary. Nie ma opcji. W pierwszym rzucie już miałem robaki obgryzione. No więc po kilku uklejkach jest pierwszy leszczyk. Taki, nie wiem, trzydziestaczek. Tak jak mówiłem, dzisiaj tylko białe robaki. Zakładam ich aż 5. Minęła pierwsza godzina. Nie licząc uklejek, wkręciły mi się takie krąpie, leszcze, takie sportowe. 7 ich złowiłem. Założyłem teraz pelet. Może się przeselekcjonuje coś większego. Słyszałem, że gdzieś tam na Odrze na ten pelet nieźle łowią. No to spróbuję i ja. Dam mu, myślę, z godzinę. Niech się moczy. Będę przerzucał co, nie wiem, co 10 minut. No więc kolejna godzina, mamy już 9:00 i na liczniku 9. 9 ryb, nie liczę uklejek. Ogólnie takie sportowe leszczyki, krąpiki. Jeden kiełbik.
Na ten pelet nawet nie było nic, całkowicie zero. Wróciłem do robaków. Piękna pogoda. Morze szum, ulgi szum, ptaków śpiew, kołysząca trawa, no i wszystko to w te dni przypomina ciebie mi.
No więc 3 godziny łowienia za nami. Donęciłem niedawno. Na liczniku mam 14 leszczy, krąpi. I po tym donęceniu coś podskoczyły. Także jak nic się nie wydarzy lepszego, no to jeszcze 2 godzinki i spadam na jakiś rosół. Weszły leszczyki znowu. Ale niestety to nie jest ten rozmiar, który bym sobie życzył. Do tego zaczęło mocno wiać. Bardzo mocno, bym powiedział. O, akurat na wizji branie, proszę bardzo. Będzie to ryba numer 20. Te leszczyki coraz mniejsze niestety. Takie malutkie teraz. Były trochę większe już przez chwilę. A teraz są takie malutkie. Coś tam się cały czas dzieje. Ale niestety ani większego leszcza niż 40 cm, ani żadnego jazia, klenia, no nic. Nie wspomnę już, że po cichu liczyłem na branie królowej, ale królowa mnie dzisiaj nie zaszczyciła. Dobra, ja posiedzę jeszcze z pół godziny. Do następnego odcinka. Na liczniku 20 ryb. Nie było źle, ale mogło być lepiej. Cześć.